Bo...
Chcesz anegdotę o Tarantino, której
Dawaj, oczywiście, że chcę.
niewiele kto zna? Pracowałem przez jakiś czas z Andrzejem Sekułą i Andrzej Sekuła, czyli operator Quentina Tarantino, opowiedział mi historię o tym, jak to było ze Wściekłymi Psami i jak oni mieli na początku, jak zostali kupieni, jak była wielka euforia i w pewnym momencie nastąpiło coś strasznego, czyli prawie ich zwolniono. To był rok, początek lat 90. Wszystko robiło się na taśmie, więc nie było podglądu, nie było możliwości zweryfikowania, czy dana scena siedzi, czy nie siedzi.
Mhm.
A chłopaki robiły to słynne otwarcie w restauracji, gdzie oni wszyscy gadają, siedzą, monolog o Like a Virgin i tak dalej. A Andrzej wymyślił jakiś tam specjalny układ, przejazd tą kamerą. No i producenci przyszli i byli święcie przekonani, że to nie miało prawa wyjść i trzeba po prostu pozamiatać tą produkcję, zanim nie pociągnie więcej kosztów i zamknąć.
Kosztów? Chociaż ona nie była podobno taka droga.
Nie była droga, no ale to wiesz, no nie, no tam ze 2 czy 3 miliony, nie pamiętam, no ale to wiesz, to już jest nieważne, no w każdym razie warto zawsze, to był film debiutantów, no Tarantino był debiutantem, Andrzej też to był jego pierwszy film.
Słyszałem, że 150 tysięcy dolców wtedy. Naprawdę? Okej, no to złe wiadomości miałem, no. Mhm. No tak.
No i mówi, że tak, przed tym, jak przyjeżdżali do wytwórni, to mieli swoje miejsce parkingowe i wszyscy ich witali z pochyleniem czapeczki.
Mhm.
Ale jak przyszło do tego dnia, kiedy szefostwo obejrzało tą scenę, jak ją kręcili i kazało przyjechać z gotowym materiałem, to jak przyjechali z gotowym materiałem, który mieli, to już nie mieli miejsc parkingowych, to już nie było nazwisk, to już nie było nic.
Mhm. Okej. Jezus Maria, ale show biznes jest bezwzględny.
I oni wchodzą i wchodzą jak na skazanie. I mówią, że to jest koniec. Oni właśnie ich skasowali.
Mhm.
I czekają te tam 15 czy 20 minut, ile tego materiału oglądało szefostwo. A po 25 minutach okazało się, że przywrócili im nazwiska, przywrócili <laughs> wejściówki i czapeczki się kłaniały, bo jednak wszystkim się spodobało to, co zrobili.
Wiesz co, mam...
I to jest właśnie, tak, masz rację, to jest bezwzględność, bo oni już w zasadzie szli tam na skazanie.